Cześć Łozo, Kuba dla PokerStrategy.
Cześć, siemano.
Słuchaj, jesteśmy tutaj na EPT w Pradze.
Tak jest.
Miałeś różne zawirowania ze stackiem, ale na razie jest ok, jeszcze walczysz. Mam do ciebie w związku z tym parę pytań.
Walczę, walczę.
Przede wszystkim, kto wygra EPT? Jak myślisz, kto jest faworytem?
O, tu jest taki procent tak zwanych reksów, regularsów i prosów, że to ciężko przewidzieć, a poker wiadomo jaki jest, więc nie da się powiedzieć kto.
No zgadza się. Czyli myślisz, że...
Oczywiście strzelam, że ja, ale
Oczywiście, życzymy ci tego, byśmy bardzo chcieli mieć pierwszego mistrza EPT, byłoby super.
jak karty dadzą, to no liczę, że może ktoś z Polski by się to zaliczył w końcu, dobrze by było.
Jest paru graczy, którzy runują nieźle, także...
Trzymam kciuki za wami. Dokładnie tak. I za Wydrowskiego, i za Pyszałka trzymam, i za Kubę trzymam kciuki mocno. Nie wiem, czy Sosu jeszcze gra. No jest ich.
Gra jeszcze, tak. Także no chłopaki walczą. A jaki jest twój ulubiony turniejowiec, zarówno z polskich, jak i z zagranicznych? Jakbyś miał powiedzieć, ulubiony gracz?
Oj, wiesz co, Pyszał mnie akurat najbardziej przyjął, że tak powiem, z ramionami i z nim się zakolegowałem się trochę.
Rozumiem, taki trochę twój mentor w pewnym sensie.
Trochę mój mentor, za każdym razem, kiedy mam jakieś pytanie, to zawsze mi służy pomocą, więc o tyle miło. Ale całe crew regularnie grających chłopaków bardzo miło traktują mnie.
Jasne. Czyli chłopaki z Polski po prostu, którzy cię trochę przyjęli pod swoje skrzydła, można powiedzieć.
Tak. A z turniejowych graczy światowych, no jest ich też trochę, cholera, nie wiem, no jest i z młodej szkoły lubię Merciera,
Messiera.
a ze staruchów lubię tego szalonego Daniela, który ciągle gada i ciągle ma...
Daniel jest wulkanem energii, naprawdę. Fajnie się go ogląda.
Jest, wiesz, niesamowite jest to, że jest znowu na top, na jak się, leaderboard, jak się to nazywa, no.
Tak, na szczycie tej drabinki gracza roku, znowu będzie graczem roku.
Na szczycie tej drabinki pokerowej, tak. Po 20 latach grania w koksa cały czas jest na topie, no to jest, świadczy jednak o czymś.
Zgadza się. Cały czas chce wyzwania jakieś nowe, osiągać nowe szczyty, także to jest naprawdę super. Online czy offline? Live? Czy grasz w ogóle może troszeczkę w internecie?
Zacząłem generalnie przygodę z pokerem od grania na żywo.
Od live'ów.
Tak, bo po prostu trochę bujałem się po kasynach, bo ja coś tam lubię gry, ale zauważyłem, że i rulety, i te wszystkie blackjacki to jakiś absurd, to jest bzdura.
Rozumiem.
I widziałem, że niestety już po ustawie grają gdzieś w rogu w Hiltonie, w hotelu, w kasynie trzy stoliki i tam w rogu coś tam grają w jakąś grę i postanowiłem dowiedzieć się, co to za gra. No i okazało się, że jest to poker Texas Hold'em i zakochałem się. No i tam zacząłem grać, tam grałem przez 2 lata, dobre 100 turniejów rozegrałem i zacząłem też interesować się bardziej, śledzić, czytać artykuły między innymi na PokerStrategy.com, na różnych innych portalach.
Czyli background live masz spory dosyć tych turniejów, za sobą masz już taką liczbę konkretniejszą.
Uczyć się. Mam ponad setkę na pewno i to jest dużo, dużo live'owego grania.
No to dużo ludzi chyba tego nie wie właśnie o tobie. Myśleli, że jesteś takim bardziej osobą, która się zainteresowała tym pokerem może jako taki hobbysta, a ty przecież już masz spore doświadczenie, można powiedzieć, jeśli chodzi o...
Jasne. No można tak powiedzieć, bo pierwszy mój międzynarodowy jakiś tam powiedzmy wyjazd był w zeszłym roku właśnie w Pradze, WPT Praga. Tam udało mi się zająć 18 miejsce. Ściągnąłem tam 17 prawie tysięcy euro i postanowiłem te pieniądze zainwestować w rozwój swój, w granie. Potem pojechałem na WPT Baden, tam udało mi się side'a wygrać, 1K, więc kolejne parę groszy wpadło.
Czyli to już nie jest tak, że ty jesteś początkujący, w zasadzie masz już pewne sukcesy na swoim koncie.
No mamy, jakby udało się po roku grania takiego już bardziej zawodowego, powiedzmy troszeczkę w cudzysłowie, bo ciągle jestem amatorem, znaleźć się w tej pierwszej setce Polaków, więc fajnie.
Mniejsze być może, ale celujesz... Jasne.
To ponad 40 tysięcy dolców się zarobiło, więc fajowo.
Jasne.
No i inwestuję, poznałem mnóstwo ludzi z czołówki też światowego pokera, jakoś tak już mam, że ja lubię ludzi, ludzie jakoś chyba lubią mnie z jakiegoś powodu. No i udało mi się zaprzyjaźnić z parą osobami, które też mi pomagały, które też mi w niektórych rozdaniach tłumaczyły.
Tak jak na przykład Liv też?
Tak jak Liv Boeree, tak jak Marvin Rettenmaier.
Marvin, mhm.
Z Marvinem też się zakumplowaliśmy. No i parę innych osób. Duhamel, Jonathan jest przefajnym gościem. Generalnie cały crew French Canadians z Montrealu i Quebeca.
Czyli tych troszeczkę tych największych gwiazd udało ci się tak trochę ich poznać, porozmawiać, jakieś złapać od nich jakąś wiedzę, pewne informacje, wskazówki.
Udało mi się poznać, udało tak. Tak jest. No gdzieś tam zawsze to przegadywałem, też nie chciałem ich męczyć, ale zauważyłem, że oni wcale się nie męczą, lubią o tym gadać, tak jak zresztą wszyscy pokerzyści chyba o rozdaniach ciągle gadają, tak jak i oni, tak również oni lubią na takie tematy rozdawać.
No oczywiście. Jasne.
Poza tym jest miło, jeżeli ktoś pyta ich o zdanie, bo to jednak jest nobilitujące dla nich, że ktoś uważa ich za zdanie.
Oczywiście, chcą się podzielić swoją wiedzą. Okej, jeszcze jedno pytanko. Powiedz mi w takim razie, jakie plany pokerowe na najbliższy czas i jakie plany muzyczne też, bo to też nas interesuje.
Aktualnie teraz jestem mocno sfokusowany na tym festiwalu. Trochę się przygotowywałem, zacząłem grać online właśnie parę miesięcy temu.
Aha, no właśnie, o to co pytałem.
Tak pod koniec wakacji zacząłem trochę grać więcej i faktycznie widzę, że gra moja poprawiła się dużo dzięki online również, bo online zdecydowanie rozwija, gra się wiele rąk, wiele stołów.
Mhm. No tak, możesz dużo więcej grać, prawda? Inne myślenie.
Tak, no i pojawiają się spoty, których się nie miało w życiu ciągle, bo jednak w tym pokerze ciągle takie spoty się pojawiają. A na online im więcej się gra, tych spotów będziesz miał coraz mniej, a z czasem już nie ma takiej sytuacji, która po prostu nie wydarzyła się.
Jasne, jasne. Znaczy...
I na to liczę.
A muzycznie?
Muzycznie zasiadamy do płyty z Afro, będziemy robić czwartą płytę Afromental. Niestety mieliśmy teraz ciężki okres, no bo ja w programie Must Be The Music, chłopaki w Voice of Poland, Baron i Thompson, generalnie dużo, dużo na głowie.
Czyli sporo zajęć różnych.
Ale będziemy, robimy, szykujemy aktualnie to DVD nasze nieszczęsne, które już zapowiadaliśmy już rok temu, ale ciągle mamy tam trochę problemy z pilnowaniem praw i walczymy. Będzie się działo, cały czas nie odpuszczamy, robimy swoje, kochamy to, a przy okazji najnowsze wielkie hobby od 2 lat poker.
Okej. Jasne, czyli tak pół na pół można powiedzieć jak na razie u ciebie.
No, to znaczy nigdy nie będę profesjonalnym pokerzystą, który będzie z tego żył, na zasadzie, że będę, porzucę wszystko i będę grał tylko w pokera.
Trochę tego, trochę tego, ale niczego. Aha, w ten sposób, rozumiem.
Bo...
Nawet jeśli byś na przykład shipnął za parę dni, jakbyś shipnął ten turniej za parę dni, ten, w którym gramy, 1 000 000 euro, jasne.
Jakbym co? Nie, no to no, jasne, no to będzie bardzo miło mi. Będę na pewno jeszcze nie taki turniej jeden próbował szipnąć.
Jasne, ale nie myślisz jeszcze o jakiejś profesjonalnej takiej full-time karierze w pokera?
To znaczy nawet wiem, że nigdy taką nie będę, takiej kariery nie będę miał.
Mhm.
Dlatego, że ja jestem gościem, który bardzo lubi przeżywać życie przygodowo i nie potrafię w jednej dziedzinie tylko muskać.
Jasne.
Muszę dotykać paru dziedzin, lubię doświadczać przeróżnych emocji w życiu i poker po prostu dostarcza mi wiele. Bardzo lubię gry od dzieciaka i to jest, okazuje się, że mój ojciec gra w pokera, czego nie wiedziałem. I to lubię i w ogóle uwielbiam rywalizację, ale też uwielbiam wiele innych rzeczy, muzę, scenę, dawanie rozrywki ludziom.
Jasne.
Też wkręcam się trochę w film, jeżdżę na boardach przeróżnych, to też moja ogromna zajawka i na longboardzie, i na snowboardzie co roku.
Czyli tych zainteresowań jest cała masa.
Jest dużo i nie wiadomo w co palce wkładać, ale zdecydowanie hobby numer jeden aktualnie to jest poker.
Ostatnio jest poker. No i bardzo fajnie. Dobra. Dzięki Ci bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Super. Dobra.